Hey guys, witam Was w kolejnym filmiku. Tym razem opowiemy sobie o podręczniku, kursach przygotowujących do egzaminów Cambridge, F C E i C A E. Chciałabym, żebyście mieli na uwadze to, że wszystko, co dzisiaj powiem, jest moją opinią opartą na moim doświadczeniu. Ja przygotowuję do egzaminów od ponad siedmiu lat. Zdawalność e, moich studentów to niezmiennie sto procent i od prawie pięciu lat regularnie szkolę się z Cambridge. Pierwszym, z pierwszą serią będzie seria Complete. Powinna ona Wam zająć od siedemdziesięciu do stu dwudziestu godzin. Jeżeli chodzi o tą serię, to przede wszystkim z plusów to to, że jest ona kompletna, ma w sobie wszystko to, czego potrzebujecie, gramatykę, e, vocabulary, części egzaminacyjne. Jest po prostu od A do Z kompleksowa. Po drugie, zawiera w sobie autentyczne zadania egzaminacyjne, ze względu na to, że jest to wydawnictwo Cambridge, to możecie być pewni, że materiały są autentyczne i te części egzaminacyjne również, a to jest bardzo ważne. Uważam też, że ma w miarę przejrzysty layout, macie też materiały online. Jeżeli chodzi o minusy, to przede wszystkim dla mnie największym minusem jest to, że jest to taki typowy podręcznik jak szkolny. Ma on, jest podręcznik, są ćwiczenia i po prostu siedzimy, uczymy się. Więc dla mnie to jest największy minus, to jest brak innowacyjności i nie ma w nim możliwości personalizacji. Więc jeżeli jesteś nauczycielem albo uczniem z jakimiś specjalnymi potrzebami albo większymi brakami, to niestety nie damy rady tutaj dopasować tego personalnie. Tutaj też będzie problem troszeczkę z ekspozycją na autentyczny język i z ekspozycją na mówienie. Mam na myśli to, że są tutaj części speakingowe, natomiast są one typowo egzaminacyjne. Mało jest takiego speakingu, żeby po prostu zachęcić ucznia do rozmowy i tak samo jest z listeningiem. Jest listening egzaminacyjny, ale mało jest takich zadań typowo na słuchanie, żeby po prostu czegoś posłuchać, otoczyć się tym słuchaniem, jakiś taki warm-up, nie, nie ma tutaj takich rzeczy. I jest duże skupienie na egzaminie, mało na praktyce takich innych umiejętności, więc jeżeli zależy Wam stricte na przygotowaniu, to będzie git, ale jeżeli zależy Wam też na takich ogólnych umiejętnościach, no to tutaj nie do końca się to sprawdzi. Dla kogo ten podręcznik, ten cały kurs, który jest w tym podręczniku zawarty, będzie najlepszy? Myślę, że dla nauczycieli w szkołach językowych, ze względu na to, że jeżeli mamy jakiś taki typowy kurs grupowy, no to na pewno się on sprawdzi. E, natomiast jeżeli celujemy w indywidualne podejście, w jakieś innowacyjne metody, e, czy nowoczesne nauczanie, to nie jest to dobra pozycja. Jeżeli chodzi o serię Objective, będzie ona troszeczkę podobna do tej poprzedniej, będzie również kompleksowa, czyli znajdziecie w niej wszystko to, co potrzebujecie. Znajdziecie e, struktury egzaminacyjne i autentyczne zadania, bo jest to również wydawnictwo Cambridge. Jest też szeroki zakres różnych ćwiczeń, są one różnorodne, e, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Zawiera też dodatkowe materiały online. Minusy, znowu powiedziałabym, że jest on raczej nastawiony na taką typową, tradycyjną naukę z książkami. E, I znowu nie do końca mamy tutaj możliwość personalizacji. Więc jeżeli szukamy indywidualnego kursu i innowacji, to też nie będzie to odpowiednia pozycja. Dla kogo polecam? Polecam znowu dla nauczycieli w szkołach językowych i dla fanów tradycyjnej nauki, którzy po prostu lubią mieć podręcznik, lubią mieć ćwiczenia i chcą sobie popracować w domu, to też polecę tą pozycję. Komu nie polecam i dla kogo nie będzie to najlepszy wybór? Znowu dla osób, które szukają innowacji, personalizacji, które nie lubią tradycyjnej nauki. Później przechodzimy sobie do serii Compact i ona jest już dużo intensywniejszym kursem, bo powinniśmy przeznaczyć na nią od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu minut. Też jest wydawnictwa Cambridge, więc na pewno będzie dużo autentycznych materiałów. Ja osobiście korzystam na swoich zajęciach z tej pozycji. Uważam, że jest bardzo intensywna, ale jednocześnie ma wszystko to, co powinna mieć. Jest zwięzła, skupia się na kluczowych umiejętnościach i na kluczowych strategiach, które Wam są potrzebne. I jest dużo zadań na zasadzie popraw e, błąd, który popełnił inny exam candidate. Tego typu zadania ja lubię i wiem, że są one efektywne, bo lepiej jest się uczyć na czyichś błędach niż na swoich, e, więc ja tą pozycję polecam. Natomiast ma też pewne wady. Przede wszystkim ograniczoną ilość materiału. Nie mamy tutaj żadnych extras, e, żadnych multimedialnych dodatkowych aplikacji, ani nic takiego. Więc jeżeli zależy Wam na różnorodnych ćwiczeniach i żeby tego było dużo, no to nie tutaj, bo jednak ta pozycja skupia się na bardziej intensywnym kursie. Nie ma też tutaj za dużo objaśnień, wyjaśnień, e, jakichś tego typu rzeczy. Jest to raczej ograniczona praktyka. Więc jeżeli jesteś osobą, która potrzebuje jeszcze dużo wyjaśnień, to no, nie będzie to dla Ciebie najlepsza pozycja. Komu polecam ten podręcznik? Polecam go osobom, które już wiedzą, co jest pięć, już mają odpowiedni poziom języka, potrzebują tylko zapoznać się ze strategią, jak może ten, jak ten egzamin wygląda, jakiego typu ćwiczenia w nim są, jakiego typu umiejętności musimy posiąść, to będzie on ok, więc powiedziałabym, że w takim środkowym momencie przygotowania musimy mieć już coś za sobą, ale jednocześnie są jeszcze materiały po nim, które uważam, że warto jest sobie przerobić. I będzie to odpowiednia pozycja dla osób, które potrzebują się szybko przygotować do egzaminu i gotowe są na intensywną pracę, ale jednocześnie trzeba pamiętać o tym, że tak jak powiedziałam, trzeba mieć gdzieś tam odpowiedni poziom języka, bo inaczej no to i tak przerobimy ten, ten materiał i nie za dużo z niego wyniesiemy, no bo po prostu będziemy, jak mamy braki, no to będzie nam, będzie nam ciężko. A komu nie polecam? No osobom, które potrzebują szczegółowego omówienia, które mają braki, które są dopiero na początku przygotowań, to na razie poczekajcie. Kolejna pozycja to jest Open Word i powiedziałabym, że jest to jeden z nowocześniejszych kursów, więc to jest oczywiście na plus. E, nowoczesne podejście i takie praktyczne użycie języka w realnych e, sytuacjach. To znajdziecie właśnie tutaj. Oczywiście materiały też będą autentyczne, ponieważ też jest to e, z wydawnictwa Cambridge. Rozwija też wiele innych umiejętności poza językiem, takie jak kreatywne myślenie czy analiza. Jest też elastyczny, nadaje się do flipped classroom. Co więcej, on jest bardzo technologicznie friendly, że tak to nazwę. Macie takie kody Q R, które po zeskanowaniu otwiera Wam się filmik wyjaśniający jakieś zagadnienie gramatyczne. Dużo jest też takich multimedialnych e, aplikacji i tak dalej, i tak dalej, więc to jest fajne, ale jednocześnie może być to minusem, bo jeżeli jesteście osobami, które nie do końca ogarniają technologię, albo jesteś lektorem i twoi uczniowie nie do końca ogarniają e, te technologiczne rzeczy, no to może to być plus, jak i minus. Jeżeli chodzi o kolejny minus, to dla mnie ona jest przytłaczająca, mam na myśli layout, jest dla mnie przytłaczający, dla mnie tam jest naćkane wszystkiego i ja osobiście nie jestem w stanie tej książki przełknąć właśnie z tego powodu, że dla mnie te oczojebne kolory nie przejdą. Jakby ja patrzę na ten podręcznik i ja nie jestem w stanie się skupić, też przez to, ile zadań jest na jednej stronie, ja nie wiem, na co się patrzeć i być może jest to po prostu ze mną problem. E, natomiast ja jednak osobiście preferuję minimalistyczne i takie stonowane layouty niż takie abstrakcyjne. Natomiast podejrzewam, że dla młodzieży czy, czy dzieci e, będzie to dużo bardziej przekonywujący format, więc to zależy od Waszych potrzeb. Więc dla kogo będzie ten podręcznik odpowiedni? Dla osób, które lubią takie innowacje, które lubią, jak coś się dzieje, i dla osób, które chcą nie tylko zdać egzamin, ale też po prostu nauczyć się języka, bo są tutaj całkiem ciekawe tematy i też takie up to date, nie, nie są odklejone, więc to będzie spoko, ale nie polecam go dla osób, które, którym zależy na intensywnym przygotowaniu pod egzamin i osobom, które mają problem gdzieś tam z ogarnianiem technologii. Kolejna seria to seria Booster i teraz tak, powiedziałabym, że to nie do końca jest książka kurs, jest to bardziej książka uzupełniająca nasz kurs. E, przede wszystkim jest nastawiona stricte na egzamin, ma bardzo intensywną praktykę, E, możemy ją używać na różne sposoby, bo tak jak powiedziałam, możemy jej używać na zajęciach, żeby uzupełnić nasz, nasz kurs. Może też służyć jako dodatkowa praca domowa i ja osobiście w ten sposób tej książki używam. E, moi uczniowie mogą z niej korzystać, jeżeli mają wolny czas i zrobią pracę domową, którą wymagam. E, no to jak najbardziej zachęcam do, do skorzystania z tego. Ma też dużo faktów egzaminacyjnych i tipów i jest też autentyczna, bo jest też wydawnictwa Cambridge, więc daję tutaj polecajkę. Naprawdę myślę, że jest to niezła pozycja. Co do minusów, jest bardzo skupiony na egzaminie, więc jeżeli zależy Wam na po prostu przyswojeniu języka na danym poziomie, no to może nie być to najlepszy wybór. Może się okazać monotonna ze względu na to, że no znowu jest to taka łupanka pod egzamin, więc jeżeli zabierzemy się tylko za nią, no to myślę, że po e, paru godzinach po prostu nam się najzwyczajniej w świecie znudzi. I nie ma żadnych extras, jakby jest po prostu, nie mamy do niej nie wiadomo jakich aplikacji, nie ma, nie, nie ma jakby żadnych fancy rzeczy. Komu polecam? Polecam osobom, które przygotowują się samodzielnie. Polecam wykorzystać ją też jako coś dodatkowego, czy jako homework. I polecam ją też w tej ostatniej fazie e, przygotowań. Może nie jest to książka, o której bym powiedziała, żeby ją wykorzystać na samym końcu, ale no już jednak bliżej końca niż dalej. Komu nie polecam? No osobom, które dopiero zaczynają swoje przygotowania, osobom, które potrzebują pełnego kursu, wyjaśnień i całego takiego zaplecza, bo tutaj niestety, no albo stety, myślę, że po prostu ta książka ma trochę inne przeznaczenie, ale tego tutaj nie znajdziemy. I jeżeli szybko się nudzicie, potrzebujecie różnych stymulacji i zróżnicowanych ćwiczeń, no to też nie będzie to najlepsza pozycja. Kolejny tytuł podobny do Boostera to jest Trainer. W Trainerze macie ćwiczenia, sześć testów, sześć arkuszy, z czego dwa pierwsze są ze szczegółowymi wyjaśnieniami. Przede wszystkim autentyczność, znowu na plus, wydawnictwo Cambridge, więc możecie być pewni, że będą to autentyczne ćwiczenia i autentyczne materiały. Macie dokładny opis strategii, faktów, e, różnych tipów, jak sobie radzić z danym, z danym partem, więc też za to mega polecajka. I jesteście w stanie z tą książką zrobić sobie takie realistyczne doświadczenie egzaminacyjne, ze względu na to, że ma w sobie arkusze, ale jednocześnie nie jest to jeszcze tak poważna książka jak typowy arkusz, ale jesteście w stanie już sobie zobaczyć, ile czasu Wam zajmie, gdzie popełniacie największe błędy, więc do takiej analizy i monitorowania swoich postępów naprawdę mega fajna rzecz. Ale pomimo wielu plusów ma też swoje minusy. Powiedziałabym, że znowu może się wkraść monotonia. E, znowu nie jest to, tak jak powiedziałam, książka takim, on, ona nie jest kompletnym kursem. Wymagać może dodatkowych materiałów. Tak samo, jeżeli gdzieś tam z czymś macie większy problem, no to tutaj nie znajdziecie obszernych wyjaśnień. No i skupia się tylko na egzaminie.
To, to jest jakby plus i minus jednocześnie, zależy, kto czego potrzebuje. Dla kogo będzie odpowiednia? Przede wszystkim dla osób, które są już w tej naprawdę praktycznie ostatniej fazie przygotowań. Ja też polecam ją sobie wykorzystać trochę w ten sposób, żeby monitorować swoje postępy, czyli zrobić sobie jakiś test no po, po kilku zajęciach, później po paru miesiącach, no i pocisnąć bliżej końca. Polecam go też do samodzielnej nauki, jeżeli sami przygotowujecie się do egzaminu i nie macie też osoby, która wyjaśni Wam, dlaczego tu czy tu powinna być taka czy inna odpowiedź, dlaczego tu jest błąd, no to też będzie to jak najbardziej e, odpowiednia pozycja do tego. A komu nie polecam? Nie polecam osobom na początku swoich przygotowań, zdecydowanie poczekajcie jeszcze e, z tym tytułem. I no, odradzam osobom, które potrzebują pełnego kursu, bo jest to dodatkowy materiał. Przejdziemy sobie teraz do innego wydawnictwa. Tutaj chciałabym nadmienić, że absolutnie ten filmik nie jest sponsorowany żadnym wydawnictwem i ja osobiście uważam, że najbardziej autentyczne materiały będą z wydawnictwa Cambridge. Ze względu też na to, że no, oni tworzą te egzaminy i po prostu te materiały są najbardziej autentyczne. Ale to też nie oznacza, że nie powinniśmy korzystać z innych wydawnictw czy innych tytułów. I teraz pierwszą, e, pierwszym podręcznikokursem, który polecę, a nie jest on z Cambridge, będzie to Go The... E, ja nawet tą książkę mam w domu, z tym, że do poziomu C dwa. I teraz e, jakie ma plusy? Przede wszystkim to, że stawia już troszeczkę bardziej na nowocześniejsze podejście. Mam na myśli, że znowu jest to podręcznik, mamy też do tego ćwiczenia, ale no jakoś te materiały, które tam są, są takie bardziej up to date, nie, nie są odklejone. Skupia się na komunikacji, mam na myśli tutaj na komunikacyjnych umiejętnościach, natomiast jednocześnie też skupia się na egzaminie, więc jeżeli chcecie poznać dużo nowych fraz, nabyć nowe umiejętności, jednocześnie przygotować się do egzaminu, to będzie to odpowiednia pozycja. I mi się podoba tutaj layout, bo jest minimalistyczny, jest taki spokojny i uważam, że jest to plus, ale jednocześnie też jest to minus, ze względu na to, że jednocześnie ten layout nie jest porywający. Więc jeżeli potrzebujecie jakiejś stymulacji, potrzebujecie, żeby ta książka Was zachęcała, no to myślę, że ta nie do końca Was porwie na długą metę i to był też mój problem z tą, z tą pozycją, że tam wszystko mi grało, wszystko było ok, ale po prostu nie za bardzo mnie motywowała sama ta książka w sobie, żebym do niej regularnie wracała. Jaki tutaj jeszcze może być minus? Ja osobiście tego nie odczułam, ale spotkałam się z wieloma opiniami, że raczej ona skupia się na młodzieżowych tematach i będzie odpowiednia dla młodzieży i młodych dorosłych. E, więc jeżeli szukacie poważniejszych materiałów do, do rozmowy, no to wybrałabym inną pozycję. Natomiast tak jak mówię, ja pracowałam sobie z podręcznikiem na poziomie C dwa I nie miałam takiego odczucia, ale dużo, dużo takich opinii usłyszałam. I komu polecam? Przede wszystkim uczniom, którzy pracują z młodzieżą czy młodymi, y, młodymi dorosłymi. I myślę, że ta książka fajnie uzupełniona naprawdę może, możemy z niej stworzyć fajny kurs. A komu nie polecam? Tutaj jest mi to trochę ciężko określić, ze względu na to, że ona nie ma w sobie czegoś, czego ja bym nie polecała. Generalnie wszystko jest w niej tak, jak powinno być. Jedyny problem moim zdaniem to jest właśnie ta porywczość, której mi trochę w niej brakuje. Mogłaby być trochę ciekawsza, no ale no nie ma grupy osób, które ją nie polecę. Myślę, że będzie, jest fajnym materiałem, żeby stworzyć kurs w, w szkole językowej. Jest fajnym materiałem, żeby samemu sobie do niej przysiąść. Teraz zostały nam dwie ostatnie pozycje i to są moje top pozycje, które rekomenduję, uwielbiam i sama korzystam. Pierwsza z tych pozycji to jest cała seria Formula, e, która jest mega, mega elastyczna, bo może Wam zająć od trzydziestu do ponad stu godzin. I teraz tak, przede wszystkim ta elastyczność to jest ogromny plus, bo jesteście w stanie sobie z tą książką pracować e, i zrobić z niej mega intensywny, szybki kurs, skupić się na najważniejszych aspektach. Jednocześnie możecie zrobić z niej pełny kurs i przerobić wszystko to, co jest potrzebne, tak bardziej w detalach. Jest skoncentrowana na egzaminie, e, więc znowu kolejny plus i powiedziałabym, że też te wszystkie egzaminacyjne rzeczy, które tam są, mimo tego, że nie jest to wydawnictwa Cambridge, to są one też autentyczne. Uwierzcie mi, że tych materiałów przerobiłam multum, książek też przerobiłam multum i to, co tam jest, nie było sytuacji, żebym ja się nie zgodziła z tym, co jest napisane, biorąc pod uwagę wszystkie moje, całe moje doświadczenie i y, szkolenia z Cambridge. Kolejne dwa plusy tej serii to jest to, że mają wsparcie multimedialne i też to, że jest bardzo bogaty, bogate wsparcie dla nauczycieli. I teraz jeszcze, dlaczego ja tak wspominam o tych multimediach? Mm, ze względu na to, że uważam, że jest to ważne, pamiętajcie, że na egzaminie macie do wyboru egzamin w wersji komputerowej i w wersji papierowej. I jeżeli przygotowujecie się do tej komputerowej, to jednak warto by było od początku pracować na tym komputerze, od początku się zapoznawać z tą formą. Planujecie zdawać egzamin papierowy, no to dobrze jest pracować na papierze. Więc jeżeli kupicie książkę papierową, która nie ma żadnych dostępnych multimedialnych opcji, no to nie jest też to do końca co, co ja bym polecała. Jak zdajecie na komputerze, to pracujcie od początku na materiałach na komputerze, będzie Wam dużo łatwiej to później ogarnąć. Co do wad, nie ma za dużo takiego kontekstowego użycia, więc jeżeli zależy Wam na tym, żeby nie wiadomo jak dużo wynieść do takiej codziennej komunikacji z tej, z tej serii, to uda Wam się to, ale można by zawsze wynieść więcej. Natomiast jakby tutaj z tym też jest ok, mogłoby być lepiej, ale jest w porządku. I drugim minusem jest cena, bo myślę, że nie jest to najtańsza pozycja. Komu polecam? Przede wszystkim zorganizowanym osobom, które chcą przygotować się do egzaminu samemu. Myślę, że z tą serią naprawdę jesteście w stanie bardzo dużo zrobić samemu, ale wymaga to od Was organizacji. Ze względu na to, że jest to taki kurs bardzo flexible, no i jeżeli Wy nie jesteście dobrze zorganizowani, nie wiecie, jak do końca sobie to wszystko podzielić i jak się za to zabrać, no to wyjdzie z tego huge mess, e, a nie przygotowania. Polecam to też nauczycielom, e, z tym, że na pewno nauczycielowi, mimo tych wszystkich bogatych dodatków, który, którzy nauczyciele mogą otrzymać, kupując te, te wszystkie materiały, to wciąż trzeba się wysilić bardziej niż e, pracując z Objective czy Complete. Tam macie jakby no gotowy kurs na tacy, a tutaj e, jednak trzeba różne rzeczy ze sobą połączyć. W tych materiałach nauczycielskich to wszystko jest wyjaśnione, macie wypisane strony, gdzie, co, z czym, co zadać do domu, co i jak. Natomiast no mimo wszystko uważam, że wymaga to trochę więcej zaangażowania e, niż te pierwsze materiały, o których opowiadałam. A komu nie polecam? Nie polecę osobom niezorganizowanym i osobom, które jednak lubią takie, taką trady-, tradycyjną strategię, tradycyjne podejście, e, krok po kroku, żeby to wszystko było zgodne ze spisem treści, em, i tak step by step, to tutaj możecie, e, poczuć się trochę e, lost, jeżeli też, e, czy sami sobie tego odpowiednio nie zorganizujecie, czy, czy nauczyciel tego dla Was nie zrobi. I ostatnia pozycja to jest Ready for F C E albo C P C <laughs> albo C A E. Em, I teraz tak, to jest znowu książka i jakby i ćwiczenia, które ja polecam, tak samo jak formule, i ja formułę i to łączę ze sobą. Oczywiście nie tylko, ale jakby sama ja personalnie to są moje top wybory. E, znowu kompleksowe przygotowanie, bogactwo ćwiczeń, naprawdę są przeróżne ćwiczenia rozwijające różne umiejętności. Jednocześnie, e, skupia się to wszystko na egzaminie. E, mamy dostęp do multimedii, aplikacji i tego wszystkiego, co jest nam potrzebne do wersji komputerowej. E, ma różny speaking, to jest dla mnie mega top tej pozycji, że ma dużo pytań speakingowych, nie tylko egzaminacyjnych, ale takich ogólnych. I na przykład ma tak zorganizowane ćwiczenia, że macie ćwiczenie, które ma nowe frazy i po nim jest speaking zachęcający, tak jest to wszystko ułożone, zachęcający, nawet poniekąd gdzieś tam zmuszający Was do użycia tych fraz, których nauczyliście się przed chwilą. Więc to jest mega rzecz. Co więcej, wszystkie kolokacje, frazy i tak dalej w całym podręczniku macie pogrubione.
Więc łatwiej jest je zapamiętać, wiecie też, czego się uczyć, co wypisywać do, do swoich różnych tam aplikacji ze słówkami i tak dalej, i tak dalej. Więc mega, mega polecam. Co uważam, że jest wadą tego, to jest mniejsza elastyczność niż w formule, dlatego ja je ze sobą łączę, bo mógłby być trochę bardziej e, elastyczny, jest bardziej ta seria w stronę takich tradycyjnych e, jakby strategii, ale jednocześnie nie jest tak szkolnie zrobiona jak e, pozycje, o których mówiłam e, wcześniej. I minusem jeszcze może być to, że ona ma naprawdę multum materiałów. Ona jest wypchana wszystkim, słownictwem, strukturami gramatycznymi, jest po prostu tego multum, więc jeżeli nie jesteście najlepsi jeszcze w organizacji swojej nauki albo nie macie osoby, która odpowiednio Wam to e, zorganizuje, to możecie czuć się trochę confused i znowu mieć takie poczucie, że tego materiału jest tyle, że nie wiadomo, jak to ogarnąć. Komu polecam? Polecam nauczycielom, którzy szukają gotowego, ale jednocześnie innowacyjnego kursu. Polecam uczniom, którzy lubią takie, powiedzmy, bardziej tradycyjne metody, ale też nie do przesady. A komu nie polecam? Nie polecam osobom, które mają mało czasu na przygotowanie, ze względu na to, że przez to, że ta seria jest wypchana e, wszystkim i jest tam dużo rzeczy do nauczenia się, no to jeżeli macie krótki deadline, no to będzie Wam po prostu ciężko to wszystko ogarnąć i też no ona raczej jest, dużo ma w sobie materiału, jest też dosyć grubą książką <laughs> samą w sobie, więc trzeba raczej przeznaczyć więcej czasu na przygotowanie niż mniej. Ok guys, to wszystko na dzisiaj. Chciałabym jeszcze raz podkreślić, że wszystkie moje wady i zalety, o których Wam opowiedziałam, zrobiłam je na swojej podstawie, moim doświadczeniu z tymi podręcznikami. Ja tak naprawdę powiem, że nie ma idealnego podręcznika, nie ma idealnego kursu na podstawie książek, który jest kompletny i nie trzeba go niczym uzupełniać i wystarczy, że wypełnicie te książki, to pójdziecie zdać egzamin. Nie ma czegoś takiego. Nie do zrobienia jest to. Żeby zdać ten egzamin na wysokim poziomie, trzeba to wszystkie, te wszystkie materiały, o których dzisiaj Wam opowiedziałam, jednak wspomóc też zewnętrznymi materiałami. Trzeba je rozszerzyć o odpowiednią gramatykę, o odpowiednie ćwiczenia. Natomiast mimo wszystko, jeżeli próbujecie się przygotować sami, czy jeżeli jesteś lektorem i e, masz ucznia, którego potrzebujesz przygotować, no to myślę, że dowiesz się tutaj dużo. Ja też chcę, żeby wybrzmiało to, że ja absolutnie nie hejtuję żadnej, żadnego z tych tytułów, nie hejtuję jakiegokolwiek podejścia. Jeżeli ktoś lubi się uczyć tradycyjnie, siedzieć i rozwiązywać, git. Jeżeli ktoś Lubi, jak to trochę więcej się dzieje i jest więcej innowacyjności, to też jest w porządku. Uczcie się tak, żeby Wam było dobrze, żebyście Wy widzieli efekty, żebyście Wy cieszyli się całą tą nauką i tym procesem nauki, bo to jest tak naprawdę najważniejsze. Jeżeli podobał Wam się ten filmik i czujecie, że rozwiałam troszeczkę Wasze wątpliwości, to zachęcam do zostawienia komentarza. Oczywiście proszę o zostawienie łapki w górę, kliknięcia suba. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, gdzie regularnie dodaję różne treści związane z egzaminami. Do zobaczenia. Powodzenia w nauce.